No i mamy pierwszą awarię traktorka, i to poważną. Jakby to powiedzieć, tu mamy przedni napęd wyłączony. Szybkie, luz. No jak widać, skrzynia działa. Myślałem, że ona się blokuje, ale tylny most, mechanizm teraz działa. No i koniec. Przepycham tamte koło, nie chce się odblokować. O, przeskoczyło. No i się zablokowało teraz. Tu ogólnie mamy na luzie. Nawet mogę jeszcze mechanizm różnicowy, znaczy ten szybki, wolny rozłączyć i, i się zablokowało już. Ale odpalę. O, to już zaraz. O, teraz puściło. Koniec, trzyma z powrotem. Trzyma. Tylny most do naprawy. Teraz pytanie. Bo tu w krzakach, w jeżynach, o, jest taki skarb, jak tylny most właśnie. Ła, ła, jeżyn. Tylko teraz pytanie, czy bawić się w przekładanie mechanizmu, czy cały most montować. Tutaj już mam mocowania, wszystko porobione, więc lepiej by było chyba cały mechanizm przekładać. To jeszcze dobrego mechanika, magika, żeby to ustawił, żeby zaraz się znowu nie rozsypał. No nic, jak się rozsypie, no to będzie traktorek V dwa robiony. Ten rozkręcany, rozcinany i V dwa będzie robiony na jakichś innych mostach. Zobaczymy. Na razie.